Radio Kuropatwa. Radio, muzyka, pogoda. No to tak zaczniemy, moi drodzy, od burzowych rekordów i bezpieczeństwie zarazem, skoro ten sezon burzowy się rozpoczął już w styczniu. A zaczniemy od rekordów. W dwa tysiące osiemnastym roku w południowej Brazylii czujnik G L M, to taki czujnik umieszczony na satelicie, na amerykańskim satelicie geostacjonarnym G O S szesnaście przez siedemnaście, zanotował pojedynczy piorun rozciągający się, uwaga, na siedemset dziewięć kilometrów długości. To niemal tyle, ile wynosi odległość od Świnoujścia do Leska. Całkowity czas wyładowania trwał przeszło jedenaście sekund i trzydzieści sześć dziesiątych sekundy. Międzynarodowa Organizacja Meteorologiczna potwierdziła to zdarzenie. Jest to aktualny rekord długości pioruna. Przypomnę, siedemset dziewięć kilometrów. Nie tak rozciągnięty, ale dłużej trwający był piorun zaobserwowany przez ten sam czujnik w północnej Argentynie. Jego rozbłysk trwał szesnaście sekund i siedemdziesiąt trzy dziesiąte. Szacowana długość to czterysta siedemdziesiąt trzy kilometry. A jak się rejestruje takie zjawiska? No niezbędne jest uruchomienie właśnie czujnika G L M, który z orbity geostacjonarnej monitoruje rozbłyski wyładowań elektrycznych z zadziwiającą częstotliwością pięciuset klatek na sekundę. Obecnie takie czujniki monitorują obszar obu Ameryk, jednak niebawem możemy spodziewać się uruchomienia podobnych instalacji w europejskiej sieci w związku z pojawieniem się satelitów Meteosat trzeciej generacji. Te satelity mają być umieszczane na orbicie właśnie w tym roku. A jak to wygląda na świecie? Na świecie najbardziej niszczące burze towarzyszą oczywiście cyklonom tropikalnym. Należy jednak pamiętać, że mamy tutaj do czynienia ze zjawiskami wielokrotnie bardziej złożonymi niż pojedyncza burza. Cyklony powodują powstawanie potężnych fal i podniesienie się poziomu morza. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Bangladeszu pięciometrowa fala uderzyła w wybrzeże i spowodowała śmierć setek tysięcy ludzi.
Ten sam kraj, ale blisko sto lat wcześniej, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, nawiedziło niszczycielskie tornado. Szacuje się, że podczas tego zdarzenia zginęło około tysiąc trzysta osób. Z kolei najtragiczniejsze w przebiegu uderzenie pioruna miało miejsce w Egipcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W wyniku wyładowania doszło do zapalenia się zbiorników z paliwem. Płonąca benzyna wyniesiona przez wodę opadową dotarła do pobliskiej wioski, gdzie w wyniku pożaru zginęło tam czterysta sześćdziesiąt dziewięć osób. Znacznie mniejszy zasięg rażenia ma pojedynczy piorun. Jednak nieodpowiednie schronienie przed nim może mieć tragiczne konsekwencje. Tak się stało chociażby w Zimbabwe, gdzie grupa ludzi uciekła przed burzą do nieuziemnionej chaty. Piorun uderzył w budynek i zabił tam dwadzieścia jeden osób. Najpotężniejszą gradzinę zanotowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Bangladeszu. Ważyła przeszło kilogram. W trakcie burzy, która stworzyła tak ekstremalne lodowe pociski, zginęło osiemdziesiąt sześć osób. A w Polsce? Jak to w Polsce wygląda? Najsilniejsza do tej pory trąba powietrzna o sile F cztery w skali Fujity została zanotowana w Lublinie, ale dość dawno, dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Zginęło wówczas sześć osób, najwięcej ofiar, bo trzynaście osób pochłonęła trąba, która dotknęła Krosno Odrzańskie czternastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Według y, autorów pewnej pracy, która mówi o niszczycielskich tornadach w Polsce w latach tysiąc osiemset dwudziestego do dwa tysiące piętnastego, w Polsce w latach tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwunastego wystąpiło trzydzieści siedem trąb powietrznych, które spowodowały śmierć ponad stu osób. Jeśli chodzi o burzowe porywy wiatru w Polsce, najsilniejszy zanotowany przypadek to czterdzieści cztery i pół metra na sekundę, czyli sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Było to w nocy z szóstego na siódmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, wieś, wieś Sudół koło Jędrzejowa. Największa zanotowana wielkość gradziny wystąpiła w trakcie burzy w Gorzowie Wielkopolskim jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zmierzono wówczas grad o średnicy dwunastu centymetrów. Ponieważ przez lata bardzo zmieniły się techniki detekcji i raportowania zjawisk burzowych, a informacje o skutkach tego typu zdarzeń są coraz dokładniejsze, trudno było wskazać jedną najsilniejszą burzę. Tragiczne konsekwencje miała burza z dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W Tatrach zginęło wówczas pięć osób, a ponad sto zostało rannych. Mimo że zjawisko z punktu widzenia meteorologii nie było wcale silne. To pokazuje, jak ważny jest czynnik ekspozycji na burzę oraz oczywiście edukacja na temat zagrożeń i sposobów postępowania w sytuacji ekstremalnej. O tym za chwileczkę. Chwilka muzyki i wracamy. Opowiem tak krótko, jak powinniśmy się zachowywać, jeśli chodzi o burzę, co powinniśmy robić, żeby przeżyć. Przenieśmy się do Afryki. I tak oto byliśmy w Afryce dzięki grupie Toto i oczywiście falom radiowym, falom radiowym, a raczej internetowym bardziej może, bo to tak internetowo nadajemy, moi drodzy. Nie ma innej możliwości na razie, zatem tak jest. Jak się zachować w trakcie burzy? Burza jest zjawiskiem bardzo niebezpiecznym i często gwałtownym. Zawsze niesie zagrożenie dla zdrowia i życia człowieka. Co więc zrobić, gdy burza zaskoczy nas poza domem? No, różnie tutaj bywa, naprawdę. W górach, gdy znajdziemy się w górach, co, co należy zrobić? Jeśli burza jest jeszcze w pewnej odległości od ciebie, jak najszybciej zejdź w niższe partie gór. Unikaj przebywania w pobliżu szczytów i grzbietów górskich. Jeśli nie masz możliwości zejść niżej, kucnij i trzymaj kolana i kostki złączone. Najlepiej zrób to na czymś, co izoluje cię od podłoża, na przykład na plecaku, który nie ma metalowych elementów, na przykład stelaża. Nie kładź się na ziemi. W ten sposób tylko zwiększasz powierzchnię styku z ziemią, w którą może uderzyć piorun. Jeśli jesteś w grupie, rozejdźcie się, by zachować między sobą kilkumetrową odległość. Nawet jeśli jedna osoba zostanie porażona, inni będą mogli udzielić jej pomocy. Usuń z ubrania wszelkie metalowe przedmioty, na przykład karabinczyki, tego typu rzeczy. Nie trzymaj się łańcuchów i innych metalowych przedmiotów, kijków trekkingowych, po których może rozejść się ładunek elektryczny z wyładowania. Nie chowaj się pod drzewami ze względu na swoją wysokość. Pełnią funkcję masztów, które są potencjalnym celem dla piorunów. Pamiętajmy o tym, co trzeba robić w górach. A jeśli znajdziemy się nad wodą, no bo wiadomo, latem często nad wodą przebywamy, należy natychmiast wyjść z wody.
Jeśli znajdujesz się na łódce, kieruj się jak najszybciej do brzegu i zejdź na ląd. Nie spaceruj po plaży, mokry piasek przenosi ładunek elektryczny. Nie szukaj schronienia pod drzewami, słupami lub konstrukcjami, które nie są stabilne. Postaraj się znaleźć bezpieczne schronienie. Schowaj się w budynku, pod mostem, wiaduktem czy przepustem, ale nigdy nie pod drzewem. No i ostatnia to otwarty teren. Jeśli znajdziemy się na otwartym terenie, jak najszybciej znajdź bezpieczne schronienie, to pierwsza rzecz. Unikaj przebywania pod drzewami, słupami i na otwartej przestrzeni. Jeśli w pobliżu nie ma żadnego schronienia, znajdź obniżenie terenu i kucnij tam ze złączonymi nogami. Jeśli przebywasz w grupie, nie stawajcie razem, ale zachowajcie od siebie odległość kilku metrów. Jeśli jesteś w podróży, pozostań w samochodzie, ale nie zatrzymuj go w pobliżu drzew, które w wyniku burzy mogą przewrócić się na pojazd. A w ogóle trzeba, moi drodzy, unikać sytuacji, w której podczas burzy przebywamy poza bezpiecznym miejscem schronienia. W tym celu najlepiej sprawdzać prognozy pogody, ostrzeżenia, komunikaty, obserwować niebo, aby z wyprzedzeniem reagować na zbliżające się zagrożenie.